Cześć! W tym filmie pokażę, w jaki sposób edytować film, który znalazłam na platformie YouTube. Kiedy skopiowałam adres z paska, wklejam go w tym miejscu i klikam Search. I system przenosi mnie od razu do miejsca, w którym mogę ten film edytować. Pierwszą rzeczą jest przycięcie filmu, czyli służy mi do tego ten czarny pasek, który kiedy włączę play, zacznie się przesuwać.
Wybitni Polacy w historii. Mikołaj Kopernik.
Mogę już tutaj dodać cięcie, czyli pozostawić ten właśnie wskaźnik tutaj i dodać cięcie, czyli add cut. I teraz chwytam ten fragment, który chcę wyciąć, chwytam za ten czarny pasek, przesuwam i kiedy widzę czerwony kosz, puszczam. I ten fragment jest już wycięty. Jeśli zmienię zdanie, mogę dać undo, czyli wstecz, i film znowu jest w całości, mimo tego, że pocięty. Mogę w ten sam sposób wyciąć coś z końca albo ze środka. Wtedy muszę dodać dwa cięcia, na przykład w tym miejscu i jeszcze w kolejnym. I teraz chwytam znowu za czarną przestrzeń, przesuwam ją i teraz czerwony kosz. Skoro go widzę, puszczam myszkę i ten fragment jest już wycięty. Film natomiast jest dalej całością, tyle że bez tego fragmentu. Mogę teraz przejść do VoiceOver, czyli do opcji dodawania swojego głosu. Natomiast ta opcja jest dostępna tylko wtedy, kiedy wykorzystuję swoje własne materiały, a nie filmy z YouTube'a. Dlatego przechodzę do pytań, czyli tego miejsca, gdzie zadaję już konkretne pytania do treści, które zostały powiedziane w filmie. Żeby to zrobić, przesuwam tę właśnie kropkę na sam początek i puszczam ten film jeszcze raz.
Wybitni Polacy w historii. Mikołaj Kopernik.
Już tutaj mogę dodać pierwszą informację, czyli na przykład będzie to open-ended question, czyli takie pytanie, na które uczniowie odpowiadają samodzielnie. I tutaj zadam pytanie, kto będzie bohaterem tego filmu.
Tak zadane pytanie oczekuję na odpowiedź ucznia. Kiedy uczeń odpowie na nie, zobaczy moją odpowiedź, którą mogę tutaj wpisać jako odpowiedź oczekiwaną. Będzie ona widoczna dopiero po odpowiedzi, którą uczeń po prostu mi udzieli. Natomiast klikam tutaj feedback, żeby właśnie wpisać to, co chciałam usłyszeć albo przeczytać i będzie to po prostu Mikołaj Kopernik. Wracam do widoku pytania. Mogę też uczniowi pozwolić na udzielenie odpowiedzi audio, czyli po prostu nagranie swojej odpowiedzi. Ją również będę mogła później wysłuchać. Skoro mamy pierwsze pytanie, muszę je zachować, czyli klikam Save. I teraz klikam dalej Play, czyli postanawiam zadać kolejne pytanie.
Powszechnie uznawany za największego polskiego uczonego.
I już tutaj zadam kolejne pytanie. Będzie to pytanie z wieloma opcjami odpowiedzi. Kim jest Mikołaj Kopernik? I tutaj pierwszą odpowiedź uznam za prawidłową i to będzie opcja uczonym. Druga opcja będzie błędna, na przykład weterynarzem. Dodam jeszcze trzecią opcję. Niech to będzie górnikiem. Dodać mogę jeszcze kolejną opcję, tego już robić nie będę. Tak zadane pytanie po prostu zachowuję, czyli klikam Save. I teraz włączę ten film dalej, aby dodać notatkę, tyle że w odpowiednim miejscu.
Wybitny matematyk i genialny astronom.
I już tutaj mogę dodać informację, która tym razem będzie właśnie tylko notatką. I mogę wytłumaczyć uczniom, że astronom to i dodać jakąś informację. Tak przygotowaną notatkę, która nie jest pytaniem, tylko po prostu dodatkową informacją, rozszerzeniem tego filmu, po prostu klikam Save, czyli zachowuję. Kiedy wszystkie pytania, które chcę ułożyć, rzeczywiście znajdą się tutaj, czyli tych łezek, tych takich znaczków będzie jeszcze więcej, klikam Finish, czyli zapisuję mój film.
I ten film jest dostępny w moim panelu, tam gdzie są wszystkie inne moje prace. Więc kiedy kliknę teraz na główny znaczek Edpuzzle i kliknę My Content, to ten film właśnie tutaj znajdę. Jeśli kliknę w niego ponownie, mogę go albo zadać, czyli assign, albo edytować, albo podzielić się z innym nauczycielem. Mogę też ustawić, że nie będzie filmem publicznym, tylko prywatnym. Te opcje mogę wykorzystać, wypróbować. Mam nadzieję, że ten film pozwolił zrozumieć, w jaki sposób zadawać pytania do filmów znalezionych na platformie YouTube.